Polacy, Żydzi i Cyganie to są podludzie. Zwróćmy uwagę, on na jednej płaszczyźnie, jako tak zwanych podludzi, stawiał te nacje skazane na zagładę, tak naprawdę, a jak gdyby uzasadnieniem dla tej zagłady miała być propaganda.
Tak, bo my mówimy teraz, zwróciłeś na ten moment propagandy skierowanej do samych Niemców. Tu może jeszcze jedna uwagę, którą trzeba zwrócić, że ta propaganda, ona czerpała też z pewnych stereotypów, które jeszcze Niemcy stworzyli w czasach bismarckowskich, w czasach Kulturkampfu.
Dopiero kilkanaście dni po wszczęciu działań powstańczych w Warszawie władze niemieckie wydały instrukcje dla mass mediów, jak należy potraktować niepodległościowy zryw Polaków. Położono nacisk na wyeksponowanie pozbawionej skrupułów taktyki politycznej Sowietów, którzy dążą do likwidacji polskich sił narodowych, a jednocześnie chcą ostatecznie zdyskredytować polską emigrację. Prasa i radio trzeciej Rzeszy miały uwypuklić tę szatańską grę i opatrzyć ją szerokim komentarzem. I tak też się stało. Nagłówek pierwszej informacji o Powstaniu Warszawskim w centralnym organie N S D A P Völkischer Beobachter z osiemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku brzmiał: Szatańska gra. Londyn i Moskwa podburzają Warszawę do powstania i pozostawiają ją na łasce losu. Donoszono, że rozkaz londyńskiego rządu emigracyjnego do powstania został wydany za aprobatą władz brytyjskich i po uzyskaniu obietnicy pomocy wojskowej ze strony Z S R R. Rząd radziecki nie uczynił jednak niczego w tej sprawie. Fragment artykułu Eugeniusza Cezarego Króla, zamieszczonego w miesięczniku Stolica.
Adolf Hitler w Mein Kampf napisał, że jednym z podstawowych błędów cesarskiej Rzeszy Niemieckiej w czasie pierwszej wojny światowej, błędów, który doprowadził do klęski w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, było niedocenienie przez elity wilhelmińskich Niemiec roli propagandy. I obiecywał swoim czytelnikom, że nowe narodowo-socjalistyczne Niemcy takiego błędu nie popełnią, nie popełnią i można powiedzieć, że słowa dotrzymał.
Tak, bo Mamy do czynienia z zupełnie nowym rodzajem polityki. Niemcy, to, to, ta, ta polityka hitlerowska od polityki wilhelmińskiej różni się moim zdaniem stopniem zideologizowania. Hitler, e, polityka hitlerowska oparta jest i służy realizacji ideologii, a ideologię realizujemy przede wszystkim właśnie przez propagandę. Tak więc propaganda staje się w polityce trzeciej Rzeszy absolutnie kluczowym elementem.
Tak, to podkreślmy, to nie jest dodatek, tylko to jest, no można powiedzieć, oprócz tego masowego terroru, to jest główny filar władzy, który zyskuje na znaczeniu po wybuchu drugiej wojny światowej i w tym kontekście warto też przypomnieć pewien wątek, o którym też wspominaliśmy wcześniej przy okazji innych rozmów, że Hitler, chociaż nienawidził bolszewizmu czy też komunizmu, ciągle mówił o żydobolszewi czy żydokomunie, to jednak podziwiał Lenina z dwóch powodów. Z powodu tego, że oparł swoje rządy na masowym terrorze i że stworzył rozbudowany mechanizm propagandy masowej.
Tak, i Niemcy podczas okupacji te e, nauki stosowali i no, można powiedzieć, że to oddziaływanie na Polaków obok terroru propaganda no, odgrywała absolutnie, absolutne znaczenie. I ta propaganda, zanim przejdziemy może do narzędzi samej propagandy, jakie wykorzystywali Niemcy, wskażmy na kilka takich elementów charakterystycznych. No pierwszym, najbardziej oczywistym jest to, że propaganda w trakcie okupacji to jest, jest propagandą wojenną, tak? To znaczy, że trzeba przedstawiać Niemcy jako, jako państwo, ogromne mocarstwo, państwo, które no już jest prawie tak, miłujące pokój, dlatego już dzięki swojej potędze chcące bardzo szybko tę wojnę zakończyć i będące od krok od e, zakończenia e, wojny.
Miłujące pokój.
I ta propaganda kleiła się tak do, gdzieś do końca czterdziestego drugiego roku, no bo gdzieś mniej więcej do tego okresu jeszcze wszyscy wierzyli, wszyscy Niemcy na pewno, ale dużej części i narody podbite europejskie wierzyły w taką możliwość, że niestety ale Hitler jest w stanie wygrać w tę wojnę, ale te klęski na froncie Wschodnim, no, szybko pokazały granice potęgi niemieckiej i tutaj już ta, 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 ta propaganda miała pierwsze swoje ograniczenia, no ale propagandyści też doskonale sobie dawali radę, no bo wtedy są te slogany o wycofaniu się na z góry upatrzone propozycje. No i tak armia niemiecka od tego czterdziestego drugiego, czterdziestego trzeciego roku już wycofywa-, wycofywała się na z góry upatrzone pozycje.
Jeżeli mowa o propagandzie niemieckiej w czasie drugiej wojny światowej w kontekście polskim, czy też polityki okupacyjnej na ziemiach polskich, warto przywołać, można powiedzieć, wstrząsający dokument. Chodzi o instrukcję ministra propagandy Rzeszy Niemieckiej doktora Józefa Goebbelsa z dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Instrukcja, która była wystosowana do przedstawicieli niemieckich mediów w tamtych warunkach, przypomnijmy, mówimy o czasach, kiedy nie ma laptopów, kiedy nie ma internetu, kiedy nie ma telefonów komórkowych, YouTube'a nie ma.
Nie ma YouTube'u, YouTube'a, przepraszam, na których Państwo nas oglądacie.
Głównie chodziło o prasę i radio. I on do niemieckich dziennikarzy w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wystosował jasny komunikat. Macie przedstawiać sytuację na ziemiach polskich tak, aby każdy w Niemczech, nie wyłączając, jak mówił, ostatniej dziewki od krów, wiedział, i znowu cytat dosłowny, że polskość to jest podczłowieczeństwo. Tak dosłownie. I zalecał powtarzanie takich słów jak polnische Wirtschaft, czyli synonim polskiego bałaganu, upadku, tak aby każdy wiedział w Niemczech, i ponownie cytuję, że Polacy, Żydzi i Cyganie to są podludzie. Zwróćmy uwagę, on na jednej płaszczyźnie, jako tak zwanych podludzi, stawiał te nacje skazane na zagładę, tak naprawdę, a jak gdyby uzasadnieniem dla tej zagłady miała być propaganda.
Tak, bo my mówimy teraz, zwróciłeś na ten moment propagandy skierowanej do samych Niemców. Tu może jeszcze jedną uwagę, którą trzeba zwrócić, że ta propaganda, ona czerpała też z pewnych stereotypów, które jeszcze Niemcy stworzyli w czasach bismarckowskich, w czasach Kulturkampfu, gdzie kiedy walczono z Polską, Polakami i polskością. No ale oczywiście tutaj trudno mówić o jakimkolwiek porównaniu, bo tu Ta walka odbywa się już zgodnie z ideologią rasistowską. Tu wchodzi te, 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 ta, ta perspektywa rasistowska, no, zgodnie z którą Polacy są elementem, Polacy, Słowianie, a, a szczególnie Żydzi, no, elementem takim niepełnocennym, a właściwie bezwartościowym. No i ta pro, podludzie, no ale ta propaganda, ona nie tylko służy zohydzeniu Polaków, Żydów, Rosjan, Białorusinów czy Ukraińców. Ona jest uzasadnieniem no, mordowania. Ona jest uzasadnieniem i to jest przede wszystkim jej główna funkcja praktyk ludobójczych. No bo Niemiec musi wiedzieć, dlaczego ma mordować. No jeśli, i co jest w tym właśnie złego, zgodnie z tą propagandą, kiedy się, no właśnie, właściwie to pod ludzi to nie ludzi, tak? Nie ludzi można mordować, z nieludźmi można zrobić wszystko. Wobec nieludzi nie musimy stosować żadnych kodeksów. Wobec nieludzi, wobec nieludzi nie obowiązuje nas moralność. To jest bardzo ważna, zbrodnicza i moim zdaniem z punktu widzenia polityki hitlerowskiej i niemieckiej owego czasu fundamentalna zasada propagandy i polityki.
Mało tego, ludobójstwo jest przedstawiane jako dobroczynna na przykład akcja sanitarna. No, przypomnijmy sobie plakaty niemieckie z generalnego gubernatorstwa w czasie drugiej wojny światowej, które, których celem było wywołanie asocjacji, czyli skojarzeń u odbiorcy, że Żyd to jest tyfus. Im więcej Żydów, tym więcej tyfusu. Im więcej Żydów, tym więcej śmierci czeka gdzieś za rogiem. A więc im mniej Żydów, tym mniejsze zagrożenie epidemiologiczne. Taki był komunikat propagandowy, który uzasadniał, zachęcał do masowej zbrodni, w tym przypadku na, głównie na obywatelach polskich żydowskiego pochodzenia, ale przecież te narracje propagandowe niemieckie były znacznie szersze.
No ale to jeszcze właśnie, bo jak mówiliśmy o tej dehumanizacji, to akurat na przykładzie propagandy antyżydowskiej, antysemickiej to bardzo dobrze to widać, tak? Bo Żyd to również owad. Owad to już nie człowiek, zupełnie inny rodzaj gatunku. Ka- robactwo, tak? O, owada można zabić, no zabijamy muchę, która nam e, przeszkadza. Tak więc jeśli inni, no właśnie, mówimy ludzie, a dla nich nie ludzie, kojarzą się Niemcom, kojarzono Niemcom z robakami, owadami, no to miało to pomóc im w ludobójstwie. Ale może przejdźmy, bo my skupiliśmy się na Niemcach i to jest ważne, bo to jest też rozmowa może trochę na inny temat, ale tego rodzaju stereotypy propagandowe, one, nie, one, one, one trwają, musimy o tym pamiętać. To nie jest tak, że ta świadomość wykasuje, wykasowywuje się jak pamięć komputera. Tak świadomość społeczna nie działa. Pamiętajmy o tym, że to, to gdzieś zostaje, nawet zostaje w podświadomości społecznej. Ja mam nieraz wrażenie, że niekiedy w różnych wypowiedziach słyszę gdzieś te dalekie echa, ale jednak tej propagandy.
Propaganda towarzyszy dziejom polsko-niemieckim właściwie od zarania. Oczywiście się wtedy nie nazywała propagandą. Istniały okresy, kiedy ta propaganda negatywna się nasilała, a były też czasy, kiedy ten wizerunek Polski w odbiorze Niemców był pozytywniejszy. Zakłada się, że okres rozbiorów to jest czas, kiedy uznano za celowe, żeby Polaków przedstawiać w jak najgorszym świetle, żeby w ten sposób uzasadnić rozbiory. Wtedy pojawiło się kilka takich stereotypowych określeń, jak na przykład polska gospodarka w sensie złe gospodarowanie, czyli polnische Wirtschaft. Pojawiło się określenie dzieje się jak w polskim Sejmie albo jak w polskim wojsku, w znaczeniu negatywnym słowem. Pojawił się pewien zbiór stereotypów o charakterze negatywnych, które potem egzystowały w świadomości niemieckiej, ale przez pe- w pewnych momentach były niejako potęgowane, dynamizowane. I takie zdynamizowanie miało również miejsce w okresie po zakończeniu pierwszej wojny światowej. Republika Weimarska była zasadniczo antypolska. Siły, które wtedy rządziły, funkcjonowały w takim niejako kręgu antypolskiego stereotypu. Był moment, kiedy Hitler doszedł do władzy, kiedy uznał za celowe, że aby pozyskać Polaków, tę propagandę się złagodziło. Zaczęto akcentować pozytywne cechy Polaków, odwoływać się do pozytywnych kart historii, bo były i takie przecież w relacjach polsko-niemieckich. I przez ten zabieg Hitler miał nadzieję, że uda się pozyskać Polskę do strategii hitlerowskiej, która, jak wiadomo, co już było zapisane w Mein Kampf, a więc w połowie lat dwudziestych, Ta strategia przewidywała marsz na wschód. No, żeby iść na wschód, to trzeba albo iść po trupie Polski, albo z Polską. Przez pewien czas ta sprawa była niejasna. Zresztą w samym Mein Kampf nie ma jasności na ten temat, jest tylko pewne niedomówienie. Potem jest ta faza od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego do trzydziestego ósmego, kiedy próbuje się pozyskać Polaków. Taki rodzaj ocieplenia stosunków. Niektórzy nawet mówią, że chodziło o przyjaźń polsko-niemiecką, co jest oczywiście przesadą. I od początku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wraca się do tego negatywnego, skrajnie negatywnego stereotypu, który się jeszcze wzmacnia przez czynnik rasowy. Polacy byli wrogiem etnicznym, byli wrogiem państwowym, a od trzydziestego dziewiątego roku stali się wrogiem rasowym.
Zaraz po zniszczeniu razem z Sowietami państwa polskiego jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, mowa o propagandzie niemieckiej, przedstawiała ten akt agresji na Polskę jako słuszne, e, słuszną obronę państwa niemieckiego przed spiskiem, który Anglia e, konstruowała, żeby znowu okrążyć Niemcy. A Anglio, to twoja wina, głosiły takie ilustracje w prasie niemieckiej przedstawiające zburzoną Warszawę czy bombardowaną Warszawę we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. No a potem mamy już z kolei zachęcanie na przykład Polaków do pracy u Bauera.
Tak, bo przeszliśmy teraz do tej propagandy niemieckiej w stosunku do Polaków, tak? Ten plakat Anglio, twoja wina, on wisiał tu na ulicach Warszawy, no bo wobec Polaków, Polakom trzeba było po pierwsze zohydzić naszych sojuszników, tak żebyśmy, żeby Polacy nie byli wobec nich lojalni. To krótko mówiąc też, żeby Polacy dalej nie traktowali się już jako strona, nie, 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 nie postrzegali samych siebie jako strona tej wojny, jako członkowie e, koalicji antyhitlerowskiej, no bo dzięki temu nie będą stawiali oporu. To, to była ważna, jedna z bardzo ważnych funkcji tej propagandy, tak? Zniechęcić Polaków do oporu i e, propaganda służyła e, no, kierowaniu, zarządzaniu Polakami, tak?
Tak, na zakończenie można powiedzieć, że ta propaganda, która była wielowątkowa, mówimy o propagandzie niemieckiej, ona też spotykała się Z reakcją strony polskiej, dość wspomnieć o akcji N Polskiego Państwa Podziemnego, czyli publikacjach w języku niemieckim adresowanych do żołnierzy niemieckich, w których to przedstawiano rzeczywisty przebieg działań wojennych, nie tak jak robiła to propaganda goebbelsowska, ale tu rzeczywiście, jak popatrzymy na to, co działo się tylko w generalnym gubernatorstwie, bo osobną sprawą są, jest propaganda niemiecka na ziemiach wcielonych do Rzeszy Niemieckiej, no to widać wyraźnie, że rzeczywiście Hitler słowa dotrzymał.
Ale zanim skończymy, musimy jeszcze jedno, o jednej rzeczy powiedzieć, bo obiecy, obiecaliśmy, że o tym powiemy naszym widzom, bo mówiliśmy o pewnych narracjach propagandowych. A warto jeszcze chwilę, chwilkę czasu poświęcić środkom propagandy. No bo w owym czasie, przedinternetowym czasie, głównym masowym medium było radio, ale Polacy radia w domu mieć nie mogli, no, z oczywistych względów, bo nie słuchaliby tego. Radio dawało możliwość słuchania nie tylko audycji na falach, na których nadawał okupant, ale no, na przykład radia e, z, e, londyńskiego. Radia nie było. Były, była tak zwana prasa gadzinów, gadzinowa. No i tutaj Nowy Kurier Warszawski jest takim doskonałym przykładem, który był wydawany prawie przez całą okupację. Od końca roku trzydziestego dziewiątego do czterdziestego piątego, do stycznia czterdziestego piątego roku. Były te plakaty, o których wspominaliśmy, ale jednym z takich najbardziej popularnych środków komunikacji, które okupant wykorzystywał, była, były kroniki filmowe i niewątpliwie tygodnik dźwiękowy Guberni Generalnej, bo to tak się wówczas nazywało, no, miał no, dosyć szerokie pole rażenia. To, że on był popularny wśród społeczeństwa, świadczy fakt, że e, e, organizacje podziemne e, używały kontrpropagandy i mamy to słynne hasło: tylko świnie siedzą w kinie. Podziemie, rząd, rząd państwa podziemnego no, starał się zniechęcać Polaków do oglądania filmów w kinach, no bo te filmy były poprzedzane na przykład właśnie kronikami, w których, które, w których było masę propagandy. Ja nawet przed naszym, naszą rozmową taką, taki, taki, taki jedny, jeden, jedną, jedną kronikę Jeden tygodnik dźwiękowy oglądałem. To de facto polegało na tym, że tam była większość materiałów z kronik hitlerowskich, tej najsłynniejszej Deutsche Wochenschau umieszczona, ale były też elementy polskie, no na przykład to była kronika z czterdziestego trzeciego roku i ja zwróciłem uwagę na dwa, dwa materiały. Jeden o hodowli świń w Łowiczu, o hodowli zarodowej. Niemcy dbali o to, żeby polscy chłopi mieli dobry mate- materiał genetyczny i dlatego te, te, te świnie im hodowali. A drugi o Katyniu, bo to taki bardzo ważny moment był w kwietniu czterdziestego trzeciego roku. Niemcy poinformowali o odkryciu grobów katyńskich i tutaj był to jeden z popisów niemieckiej propagandy.
I w tym samym czasie doktor Józef Goebbels w swoich dziennikach pisał o tych oficerach polskich, którzy zginęli w Katyniu, że byli sami sobie winni, no co nie przeszkadzało cynicznie rozgrywać w sensie propagandowym tak zwanej sprawy katyńskiej. Propaganda niemiecka w czasie okupacji w latach drugiej wojny światowej, powtórzmy na koniec, nie była jakimś dodatkiem, tylko była ważnym instrumentem zniewalania czy też dążenia do całkowitego zniszczenia zagłady Polski.